Przed materiałem mamy pytanie do was. Zdarzyło wam się dostać niesłusznego VAC bana? Pewnie wielokrotnie większość z was miewało takie uczucie, że C S G O pomimo dobrej ilości klatek na sekundę potrafi się zwyczajnie w świecie lagować i chodzić po prostu niepłynnie. Niektórym te problemy zniknęły na dobre. Inni mają je od momentu wprowadzenia jakiejś aktualizacji, a jeszcze inni po prostu przyzwyczaili się z pewną niepłynnością w trakcie gry. Ostatnio jednak na Reddicie powstał temat, który może pomóc osobom borykającym się zarówno z małą ilością F P S-ów, ale również dla ludzi, którzy pomimo dobrych klatek nadal mają problemy z wydajnością C S G O. Pewien gracz znalazł na to wszystko rozwiązanie. Jak stwierdził, gracze sądzą, że podczas strzelania kombinacja dźwięku z broni, animacji, efektów, cząsteczek i innych wpływają na ilość klatek. Okazuje się jednak, że nic tak mocno nie obciąża gry jak zwyczajne błyski z lufy podczas strzału. Na tym zdjęciu idealnie jest pokazane, jak mocno cierpi wydajność w trakcie strzelania. Na kolejnym obrazku mamy te same porównanie, jednak z wdrożonym rozwiązaniem, który ma temu zapobiec. Jak widać, różnica jest spora, a wystarczy komenda R Dynamic zero, która nie jest zabezpieczona przed cheatami, a działa tak samo jak komenda R Dynamic Lighting zero, z którą może wystąpić więcej problemów. Z tego, co napisała osoba, która postanowiła całej sprawie przyjrzeć się bliżej, problem polega na tym, że system dynamicznego oświetlenia wywołuje funkcję D trzy D, LookRect, która wymusza przeciągnięcia w oczekiwaniu na dostarczenie danych przez kartę graficzną. Problem jest, jak napisał, maskowany dzięki komendzie MatQMode, czyli renderowaniu wielordzeniowego, jednak też nie w stu procentach. Z tego co wiemy, warto też spróbować komendy D-Light Debug, który będzie spawnować dynamiczne światło i tym samym powinno to wszystkie problemy z wydajnością przynajmniej podczas strzelania zniwelować. Teraz na ekranie wyświetlają wam się dwie te komendy, które pomagają, przynajmniej biorąc pod uwagę komentarze pod tym tematem. Dajcie znać, czy też odczuwacie. Pozostając tak naprawdę na Reddicie z C S G O, to jeden z użytkowników LuaStoned stworzył specjalny plugin do O B S-a, który ma za zadanie przechwytywać Counter-Strike'a z włączonym trybem zaufania. Jak się jednak okazuje, może mieć to fatalne w skutkach konsekwencje. Z tego, co napisał MacJohn, czyli jeden z deweloperów w firmie Valve, takie praktyki mogą skutkować banem V A C bez możliwości jego cofnięcia. Innymi słowy, jeżeli będą używane jakiekolwiek metody sposobu obejścia trybu Trusted Mode, nawet kiedy nie mamy złych intencji, może się to skończyć naszym banem. Jak stwierdził deweloper, tryb zaufany jest po to, aby V A C automatycznie banował tego, kto ma jakieś wewnętrzne oprogramowania. Podobno jest on w tym bardzo skuteczny. Jednak ostatni wykres z V A C banami mówi nam raczej zupełnie coś innego. MacJohn dał jednak rozwiązanie dla każdego, kto chce streamować bez przeszkód C S A. Wystarczy wszystkim nam znana komenda, którą widzicie teraz na ekranie. Każda inna próba obejścia, nawet w normalnych intencjach, będzie groziła banem. Jestem ciekaw, ilu takich zwyczajnych osób mogło otrzymać z tego gatunku V A C bana, a ilu cheaterów nadal bezkarnie lata po serwerach C S G O.
Ludzie wciąż nie mogą uwierzyć w odejście Device'a z formacji Astralis do Ninjas in Pyjamas. W końcu był on tam prawdziwą gwiazdą. Ludzie porównywali ten transfer do tego z piłki nożnej, kiedy Ronaldo odchodził z Realu Madryt i przechodził do Juventusu. Oczywiście jest to zupełnie inny kaliber, ale rozumiem, skąd takie porównania. A propos tej roszady, swoje trzy grosze dorzucił C E O N I P u, który wyjawił nieco więcej kulisowych informacji z tego transferu. Z tego, co powiedział dla witryny Expressen, działaliśmy od dwóch tygodni i to właśnie Device i Astralis sami się z nami skontaktowali. To było niespodziewane, ale ogólnie wszystko poszło sprawnie. Umówiliśmy się z Astralis, że nie będziemy zdradzać szczegółów finansowych, jednak to zdecydowanie duża kwota, bo chodziło tu o wielokrotnego mistrza świata. Plotki mówią o milionie dolarów. Być może jest to o wiele większa suma. Na ten moment Astralis trenuje w składzie dupreeh, Magisk, Xyp nine, Glaive oraz Bubzkji. Jeden z naszych czołowych polskich piłkarzy, Grzegorz Krychowiak, zwraca uwagę na ważne aspekty w e-sporcie. Jak napisał, e-sport to potężny biznes, e-sportowcy są tak samo popularni jak zwykli sportowcy i należy im się taki sam szacunek. Ale treningi przed komputerem nie mogą zastąpić normalnego sportu i aktywności fizycznej. Jest to w zasadzie fakt, o którym wielu ludzi zapomina. Ten komunikat zwłaszcza kierowany jest do najmłodszych, którzy próbują swoich sił w sportach elektronicznych. Niedawno powstał nowy skład złożony głównie dzięki Flaszy, Gorillas. Jak się okazuje, przechodzą oni już pierwsze zmiany. Calyx był tam na zasadzie testów. Postanowiono jednak z niego zrezygnować i na ten moment szukają rasowego snajpera, którym może być Nock z Ninjas in Pyjamas, który ustąpił miejsca Device'owi. Jak się okazuje, Detona nie zagra na pierwszym południowoamerykańskim turnieju Regional Major Rankings. Organizacja wydała komunikat, że w związku z zasadami Valve muszą zrezygnować z C B C S Elite League. Powodem jest V A C ban za skin changera na koncie Kałeza. Na ten moment to już druga formacja, która musiała sobie odpuścić te niezwykle istotne zawody. Wcześniej z powodu waka u jednego z graczy slot odpuściła organizacja Bears. Jak się okazuje, Idę na dół to jedyna polska drużyna, a raczej mix, który przeszedł przez pierwszy dzień otwartych kwalifikacji do Flashpoint. W samym miksie występuje chociażby Nawrot czy też Hades. Dzisiaj próbowali swoich sił z L D L C, niestety przegrali zero do dwóch po raczej jednostronnych mapach. Szwedzkie Lilmix żegna się z Izakiem. W tej chwili nie znamy ich piątego nowego zawodnika.
Вышел низ.
Саня по мобиле базарит и параллельно ебашит?
One tag main, two main.
Nice. Mod. Nice, what the fuck? So clean.
Dude, you're insane.
Oh my god, purple.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie odwiedzić Hellcase'a, korzystając z naszych kodów. Tym samym wspierasz ten kanał. No i standardowo wbijajcie na Discorda oraz pozostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.